Czujesz, że masz problem z mówieniem po angielsku? Oto sekret, który pomógł mi przełamać barierę językową. Mówienie do siebie. Tak, mówienie do siebie to jeden z najprostszych i najtańszych sposobów, ale jednocześnie najbardziej efektywnych na naukę angielskiego. Choć może to brzmieć dziwnie, to wbrew pozorom rozmawianie ze sobą w języku obcym to jest klucz do poprawy płynności i nabrania pewności siebie w wymowie. Chodzi o to, aby nie tylko powtarzać słówka, ale żeby tworzyć całe zdania, nawet jeżeli mówimy tylko do siebie. Możesz opisać swoje codzienne czynności, możesz opisywać, co wczoraj robiłeś, co chcesz zrobić, jakie masz plany, możesz opisywać książkę, którą właśnie przeczytałeś. Ta metoda pomaga nie tylko w utrwaleniu słówek, ale również w nauce gramatyki i budowaniu poprawnych zdań. I wiesz, ważne, aby nie bać się robienia błędów. To właśnie dzięki takim praktykom stajesz się pewniejszy w mówieniu. W moim kursie korzystamy z tej metody, bo mówienie do siebie to świetny sposób na poprawienie płynności. Codziennie masz szansę ćwiczyć, a dodatkowo nagrywasz swoje zdania i porównujesz wymowę. To wszystko sprawia, że mówienie w angielskim stanie się dla Ciebie naturalne i komfortowe. Napisz do mnie na WhatsApp po prostu słowo kurs i wypróbuj pierwsze 7 dni zupełnie za darmo, bez dalszych zobowiązań. Czekam na Ciebie.